Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam zrobić filmik o wrzosach i wrzoścach. One mają podobne wymagania, tylko inaczej się je przycina. No i tutaj sobie zobaczycie taką inspirację. Trzeba pamiętać o wymaganiach, jakie wrzosy potrzebują i dziś właśnie o tych wymaganiach chciałam Wam powiedzieć. Ja w poprzednim ogrodzie miałam wrzosy i bardzo właśnie fajnie wyglądały na obwódce. Wrzosy to są krzewinki zimozielone, które nawet zimą pięknie zdobią. One zmieniają kolor, ale pięknie dalej wyglądają. Wiosną należy pamiętać o tym, żeby je przyciąć. Jeśli nie będą przycinane, to niestety, ale ta kępa będzie się robić coraz większa i będą takie, powiem Wam, niezgrabne te krzewinki. Ja zapomniałam w zeszłym roku przyciąć tacie na cmentarzu, bo ja mam na cmentarzu właśnie te wrzosy już kilka lat ładnych, one tam rosną. Pięknie zimują, pięknie co roku kwitną. Teraz również tam pięknie kwitną, tylko że są takie strasznie wysokie i stwierdziłyśmy z siostrami, że trzeba by było to tam na nowo zrobić, posadzić nowe wrzosy, więc tutaj właśnie kupiłam wrzosy. Fajnie jest sadzić wrzosy i wrzośce na przemian lub na przykład zrobić sobie obwódkę z wrzosów i drugą obwódkę zrobić sobie z wrzośców. Wrzośce kwitną gdzieś tak luty, marzec, kwiecień, a wrzosy kwitną właśnie jesienią. Również są wrzośce takie, które kwitną jesienią. Nie wiem, są to jakieś inne odmiany, ja ich nie miałam, ale wiem, że na przykład właśnie te, co kwitną jesienią, no to przycinamy je wiosną, a te, co kwitną tak zimą, wczesną wiosną, to przycinamy je po kwitnieniu. I warto to robić, bo wtedy ta kępa jest taka fajna, zgrabna, nie robi się ani takie gniazdo i coś jak z lawendą. Jeśli będziemy lawendę przycinać coraz to wyżej, to ona będzie z dołu tak łysieć, drewnieć. No i tutaj wrzosy właśnie, jeżeli nie będą przycinane, no to również nie będą te krzewy takie ładne. One właśnie od dołu będą łysieć, będą się robić coraz to bardziej zdrewniałe. No i warto właśnie je przycinać. Ja sobie co roku zawsze przycinałam te wrzosy i one bardzo ładnie kwitły mi właśnie jesienią. Gleba i wybór stanowiska jest bardzo istotny. Nie może to być takie jakieś przypadkowe miejsce, bo wrzosy są bardzo kapryśne, jeśli chodzi o stanowisko.
Najlepiej rosną w takich miejscach słonecznych, ciepłych. Najlepiej właśnie preferują takie stanowiska. Jeżeli będą miały niedobór światła, mogą marnieć, mogą zapadać na różnego rodzaju choroby grzybowe. Wrzosy są właśnie z tego znane, że jeśli będą gdzieś w takim zacienionym miejscu rosnąć, to po prostu mogą się robić na nich jakieś choroby grzybowe, one mogą zacząć żółknąć. Gleba nie może być ciężka, nie może być gliniasta, nie może być taka, która zatrzymuje wodę, bo wrzosy tego bardzo nie lubią. One muszą mieć taką pulchną glebę, przepuszczalną i przede wszystkim kwaśną. Gleba musi być przygotowana starannie, wykopany taki rów, taki dołek i na przykład na tą ilość tutaj, na tych dwanaście wrzosów, no to ja bym przynajmniej taki worek sześćdziesięciolitrowy bym tutaj nasypała. No i każdego wrzosa bym sobie posadziła, czyli taki gdzieś dołek bym sobie wykopała na dwukrotność doniczki. I wiosną bym nawoziła takim nawozem do roślin kwaśnolubnych lub do borówki amerykańskiej. Oprócz tego można tutaj podlewać fusami z kawy, bo one również troszkę będą zakwaszać glebę. Wrzosy i wrzośce możemy sadzić na przemian lub możemy sadzić z berberysami takimi miniaturowymi. Możemy je sadzić z sosnami, z azaliami, z pierisami, z takimi roślinami właśnie, które potrzebują kwaśnego podłoża. Nie możemy sadzić je z rododendronami, bo rododendron lepiej rośnie w półcieniu. No i ogólnie będzie wymagał częstszego podlewania, bo rododendrony mają płytki system korzeniowy. Najważniejszy coroczny zabieg przy wrzosach i wrzoścach jest coroczne cięcie. Jeśli tego nie będziemy robić, to niestety, ale te krzewinki będą coraz to słabiej kwitnąć, będą coraz to gorzej wyglądać, bo one będą drewnić z dołu. I warto to robić, warto co roku sobie przycinać w okolicach marca, tak żeby po prostu nie było takich dużych spadków temperatur. Przycinamy je w marcu i przycinamy cały ten kwiatostan, który kwitł nam w roku poprzednim. Jeśli chodzi o wrzośce, no to y, przycinamy je dopiero po kwitnieniu, bo one później znów tworzą te kwiatostany na rok na następny. A jeśli kwitną nam wrzośce jesienią, no to w następnym sezonie dopiero wiosną sobie je przycinamy. Jeśli kupujemy wrzosy, bo planujemy sobie zrobić kompozycję na tarasie, czy kompozycję w domu z wrzosów lub wrzośców, to warto takiego wrzosa posadzić do większej doniczki Ale starać się, żeby tam nie było za dużo wilgoci, czyli podlewamy bardzo oszczędnie. Jeżeli one będą miały za dużo wilgoci, będą gnić, będą brązowieć. Zdecydowanie lepiej jest je przesuszyć niż przelać. Jeśli sadzimy wrzosy lub wrzośce na tarasie, no to musimy liczyć się z tym, że te wrzosy nam przemarzną. Generalnie powiem Wam, że w ogrodzie raczej one nie przemarzają. Niby było tak kiedyś mówione, że wrzosy nie są odporne na warunki takie zimowe, takie atmosferyczne, że jeśli będą duże mrozy, to te wrzosy mogą zmarznąć. Ja miałam w poprzednim ogrodzie wrzosy, nigdy ich nie okrywałam i pięknie co roku mi kwitły, a oprócz tego mam je właśnie posadzone na grobie. Ten pomnik jest tak dosyć wyniesiony, że nie jest tak, wiecie, jak ziemia tak płasko, tylko jest właśnie tak wysoko, tak jakby donica taka zrobiona. No i te wrzosy co roku pięknie kwitły. Gdyby nie to, że w zeszłym roku ich nie przycięłam i w tym roku również ich nie przycięłam, to one nadal by pięknie wyglądały, nadal by pięknie kwitły. W donicach mogą przemarzać, raczej przeważnie przemarzają, no albo usychają, bo po prostu ich nikt nie podlewa. Także tutaj może być właśnie ten problem. No ale generalnie można je stroiczem troszkę poprzykrywać, jeśli są jakieś duże spadki temperatur. Wydaje mi się, że warte uwagi, warto posadzić u siebie w ogrodzie takie wrzosy lub wrzośce. Pięknie wyglądają jako obwódka lub nawet niektórzy robią sobie takie wrzosowiska, traktują wrzosy jako rośliny okrywowe. Jeśli gdzieś na przykład ktoś ma bardzo takie słoneczne stanowisko, kwaśną glebę, no to pięknie będą wrzosy wyglądać. Warto je oczywiście nawozić co roku, no i na pewno będą pięknie zdobić.
Jeśli filmik Wam się podobał, bardzo bym prosiła o łapkę w górę.
Za dziś dziękuję i do następnego razu.